Zagrywa do Nojszewskiego, Nojszewski, gol! 1-0 Korona Kielce. O, teraz niezła to była piłka, ale dobrze też zachował się Jamróz i zaraz może mieć z tego asystę. Czy to będzie żółta, czerwona kartka? No tak, teraz Star miał szansę po rzucie wolnym, ale chyba Korona wyjdzie z tego i będzie z tego jeszcze kontratak. Janusz Nojszewski, będzie szansa na drugą bramkę. Nojszewski, czy zostanie tam dogoniony przez Kaweckiego? Nojszewski, 2, 2, 2-0. Korona Kielce prowadzi ze Starem Starachowice w finale Pucharu Polski na szczeblu okręgu. Ale jednak nie wybrał tego rozwiązania. Za to piłkę ma Szymański. No i z takim dużym trudem będzie bramka na 3-0. Jest gol. Ależ koszmarny błąd bramkarza Staru Starachowice Kamila Miaska. A za to może być za chwilę bramka numer 4. Gol! A dołożył nogę już praktycznie na samej linii bramkowej Adam Zawierucha.